Siostra Faustyno, wybranko nieba, przyjdź do nas z Bożym orędziem. Naucz, że tylko zaufać trzeba, by w ręku Pana stać się narzędziem. Miłością swoją ukaż nam drogę do Pana, który nas czeka. Co woła czule, ja wam pomogę, ja Bóg, lecz pragnę serca człowieka. Prowadź nas, siostro, w pociebne loty, wskaż drogę pięknej miłości. Naucz pleść wieniec z cierpień cnoty, rozpalaj płomień wielkiej ufności. Siostro Faustyno, ty dziś już w niebie, módl się za nami do Boga. O siostro nasza, prosimy Ciebie, bo znasz, jak trudną jest życia droga. Siostro Faustyno, ty dziś już w niebie, módl się za nami do Pana. Wybranko nieba, prosimy Ciebie, bo Ty od Boga jesteś nam dana.